No to widzowie, zacznijmy sobie e, tą giereczkę. Nie wiem, co mam zrobić, ani nic. Mam nadzieję, że nie będę musiał rzec pana YouTube'a, że znaleźć tą rzecz, co nie? Okej, to będzie lepiej chyba. A jakoś super broń. Nie wiem, co mam robić. Typie, ja mam... Ja mam tutaj coś szukać, to ja nie wiem.
Always on time.
Co mam zrobić? Hunt, mamy siege. Na jakimś poziomie mam to znaleźć. Ja jestem na dziewiątce. Na jakimś poziomie mam to znaleźć, okej. Przynajmniej tak to zrozumiałam. Bo z angielskiego nie jestem dobry. Tu piszę, e, co, żebym z, e, jakby szedł, znalazł jakiś swollen search na poziomie windy. I czy ja to znalazłem za pierwszym? Ej, co, co ty? Ty jesteś... Wiecie, mam takich? Ja nie wiem. Masz leży skibidi. Ej, ty! Nie pada na hita. Oni zmutowali? Co to za dźwięk był? Oni przy... Ej, ale tamta ona mnie oskamowała, bo mówiła, że ta broń, co mi da, będzie lepsza, a da mi gorszą. Ty, no. Już? No ty. Chodź tu. Baris. Baris mnie oskamował, no.
Paris mnie skamował. Możesz? Ej, proszę. Nie jumpscarować.
Sickening. Oh, makes my skin crawl.
Ultimate to ma.
But the task is done. Bring me back my equipment, please. Once upon a time there was an angel, and she was beautiful and loved by all.
Wracam, wracam tam do ciebie.
She was perfect, no matter what Joey says.
No skorzystam z jak? E, mój, że jestem perfekcjonalny. Mm, tak, wiem. A po drugie, wykorzystujesz nas. Co jest bardzo nie fair.
I'll make this simple. Look for valve panels. Turn the little wheels. Then bring me their power cores. Please don't make me regret sparing you. I can always change my mind.
Więc prawda nie wiem, co ona tam do mnie pójdzie. Collect River. Level P. Okej. Jakieś trzy valve'y znaleźć. Okej. Co to takie dziwne rzeczy.
I better get overtime for this.
P. To tam gdzie jeszcze niżej? Nie, weź, o, to, to takie pięte. Ale masz. Myj. Myj. Klopa, nie. Level P. Więc mam nadzieję, że nie znajdziemy jakiegoś tutaj wielkiego przeciwnika. Już myślałam, że tu ktoś stoi. Ej, ty, ho. Ty masz. Ty, chodź tu, chodź tu. Ej. Ty jesteś upośledzony jakiś. Chodź tu. Gdzie ty poszłeś? No, gdzie on poszedł? Tam se chodzi. Chodź. Chodź tu. Jeden z trzech. Ty masz. A mam tak, takich trzech typów znaleźć? Czy one też będą tu porozrzucane? No, chcesz? Nie? Hmm. Jakaś zagadka. Możemy mieć od tyłu.
A mamy je wypełnić? Chyba. Ja rozumiem tej zagadki nie trochę. Mam chyba to napełnić, co nie? Pewno. O, chyba na tej klocce musi być, mam wrażenie. Jeszcze raz. Idolo. Okej. Wiedziałem, że jestem mądry. Dwa z trzech. Widzowie? Jeszcze jedno. Ty. Czemu jak tu podchodzę? To jest takie dziwne, dziwne anomalie. Anomalii. No jak tam podejdę, to on zniknie. Tak? No zniknął, zniknął. Ja nie rozumiem, bo on znika se. Co znika, wiecie. Ja umiem, to zrobię dobrze. Ojej, czemu to jest jakieś... Zagadka jest fajna, ale... Ty masz. Wiedziałem, że mnie zaatakuje. Okej, i ostatnie teraz trzeba to zrobić dobrze. Co nie? Tylko to trzeba... Widzowie! Czemu on sobie tu chodzi? Czemu on sobie tu chodzi? Czemu on sobie tu chodzi? Chciałbym go zabić. Typ się przeteleportował!
Typie. Ta gra chce mnie bardzo stresować.
You're quite the efficient little errand boy, aren't you?
Hej, czy ona powiedziała, że jestem dobrym chłopcem? Czy coś? Bo powiedziała coś, coś tam, coś tam boy. A boy to jest chłopiec. Bro, serio? Serio? Ej! Boris! W ogóle zauważyłem, że to, te takie, to leczą. A z góry. Boris, to mnie płaczesz, bo on przed chwilą, bo ten potwór przed chwilą przyszedł przez ścianę. Ja bym się go bał. Budy. E, dziewiąty poziom.
There was a time people knew my name. It's Alice Angel, they'd say.
Hehe.
Feels like so long ago. But those days can come back.
Typie. <clears throat> Ale to sam za chwilę.
Dreams come true, Susie. Dreams come true.
Oczywiście sobie zapiszmy.
Punching in.
Okej. Mamy to tutaj ważyć? Czy tu? O, moja broń piękna, ja uwielbiam.
You see those grinning demons? Let's remove them, shall we? I've got just the tool to make this even more enjoyable.
No i jeszcze jedną broń mi dajesz? <gasps> To mi się podoba! Moja stara, piękna siekiera. Moja stara, piękna siekiera. Czekaj. Co ja mam zrobić? Visit heavy. Czekaj, czekajcie, widzowie. Ja sobie to przetłumaczę, co nie? Ja sobie to przetłumaczę. Mam nadzieję, że w ogóle grę nie macie za cicho. E, wszystkie odwiedź poziom K i niebiańskie uwaga na demony Atrament. Ej! Mam iść na po... Mam uważać na demońskie zabawki. Ja taką przed chwilą widziałem właśnie, szła koło mnie i, to i bałem się bardzo jej. I tam, jeśli chodzi o takie demońskie zabawki, to ja nie chcę iść. Ale dostaniesz. Ty! Ale... No już jakaś demońskie zabawki już idą na mnie od razu, jak się zaraz tu się weszłem, co nie? Masz ci. <gasps> On no na hita od tego? Jo! To musi być mega dobre. Gdzie mam iść?
Eee, K and Toys. Nie wiem, gdzie mam iść. Masz na hit, oddalasz. Bo ty jesteś bambiczkiem już do mnie. Co to miejsce? Przez to miejsce mam traumę, ci powiem. Mam traumę, boję się tędy przechodzić tutaj. Ostatnim razem, jak tutaj chciałem przejść, dostałem zawału. Ja mam traumę przez to. Mogę cię wreszcie zniszczyć? Jest! A tutaj się pojawisz? Nie patrzę? Patrzę. <gasps> Czy ja niszczysz na zawsze? Wiedziałem, że tamta babka da mi coś wreszcie dobrego. Oni co nawet już nie pojawiają się. Gdzie mam iść? Bym ja, mam gdzieś iść. A nie wiem gdzie. Tutaj? Chyba poszłam do zadania. Visit driver car. Having transfer. Ink. Ink down. Ja nie wiem. Ja nie wiem. A ty się nie pojawisz? Nie pojawia się. No, tobie. Ale daj mi, daj mi Angel. The Angel, rozumieć. Rozumiesz? Rozumiesz? O nie. O nie. Te rzeczy plus odgłosy serca się ani trochę nie podobają. Się ani trochę nie podobają. Mi się ta gra ani trochę nie podoba. Ani trochę. Ja, fajna jest tylko dostaję zawału, co nie w niej. No, jak dostanę zawału, tylko przez tą grę wiedzcie o tym. Gdzie mam iść? Ja nie wiem, jakieś... No, jestem na poziomie tym K. I co dalej? To tyle? No nie. Jeśli ja mam przez pół godziny tutaj chodzić.
Ty, a ty jeszcze nie pojechałeś? Ty, ale jestem zdziwiony, Boris. Że on jeszcze beze mnie nie pojechał? Zawsze pojecha- pojeździł sobie beze mnie. Co jakby tutaj iść? A tam są te drzwi. Się, się, sobie się schowam w windzie. Czekajcie, widzowie, ja muszę zobaczyć na YouTube, gdzie on iść, bo ja nie wiem, widzowie, serio. Serio, ja widzowie nie wiem. Ja nie wiem, widzowie, ja nie wiem. Jakby, wiecie, o co chodzi, widzowie, jakby... Ja bym chciał, to bym znaleźć ogarnął, no ale skąd ja mam się spodziewać niby tego? Gdzie, co ja mam zrobić niby, co nie? Ech. Typie, on, on jest na tym takim. Później, e, o, tak, jest w tym momencie. Aha. Aha. Widzowie. Trzeba zniszczyć trzynaście tych demonków. To po prostu. Aha. trzynaście ich trzeba zniszczyć w tym pokoju K. To. To jest dwanaście. Dlatego się nie pojawiali. Jo. A czemu nie ma dźwięku? No widzowie, to mi się nie podoba. Widzowie. Okej, widzowie są, widzowie są. Aha. Czy ja serio? O, okej, okay, już lepiej, już lepiej, widzowie, bo trochę, bo rzadkowo odciszam sobie słuchawki. Bardziej tam jak masz takie, taki, nie wiem, na, ja na słuchawkach mam takie kółko, które można kręcić i ja przypadkowo nim pokręciłem sobie i wiesz, wiecie, nie było dźwięków. Okej. Czy to nie ma, nie. Oż ten musiał wyjść. Ja mam piękną siekierę, która jest lepsza niż poprzednia, bo zabija te demony na hita. Był mega upgrade. Ja nie wiem, tamta była z plastiku, a ta z amelinium. Nie, że coś widzę. Upgrade'ik był. Amelinium.
Wiem, że jak tu podzielicie się stres. Jednak nie, jest ci pięć, ja ci wiem. Nie rozumiem tamtego w ogóle typa. Co on... Bo on jakby... On raz sobie szedł, jakby wiecie, raz sobie szedł tam, na boku, wiecie, widzowie. On sobie chodzi tutaj po tym miejscu, ja nie wiem, czy on czegoś szuka, czy co. Nie wiem. On sobie chodzi tutaj, nie wiem, ma wywalone wszystko. Czy aż tak daleko powinien się cofnąć? Nie wiem. Się widzowie cofam nas do samego początku, nie że coś. O, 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 te, te, te. Się zaliczają? O. Oczywiście. Co wy myśleliście, widzowie, że ja tu trzeba wyczyścić demony. Cztery. Był zapis gry.
Ah, now that was fun. Oh, but I forgot to mention, he hates it when I do that. I would hide if I were you. <laughs>
Co? Jak hide? Okej. Jest tu typ. Ja się boję. Ja nie chcę wychodzić z ukrycia. Ale... O my. O mój Boże. Ja nie mam się... Mam, mam go unikać. Chcecie mi powiedzieć? Ja mam go unikać, to po prostu on sobie tu chodzi, czy to po prostu on sobie pójdzie i to tyle? Ej, bo to jeśli to jest ten wasz cały Bendy, to ja jednak się nie chcę z nim zapoznawać. Powiem tak. Nie, że coś widzowie. Się jednak z nim nie chcę zapoznać. A tak bym teraz wyszedł. Jasne, że cię bym nie zobaczył i bym dednął. Ja no, ja se, ja se tu poczekam, widzowie, nie, że coś. Ja se tu poczekam. No to już wiem, po co, by, po co były te takie. Zniknął?
Jakby zniknął, ale się boję. O kysz ty demonie. On może przechodzić przez ścianę, on jest cheaterem. Gorsze jest... Wiecie, jakie jest najgorsze uczucie? Kiedy na ścianach zacznie być właśnie takie... Wiecie, właśnie takie leciutko czarne. Wtedy od razu się boję, bo wiem, że ten typ jest koło mnie gdzieś. Tylko pytanie, czy to był takie jednorazowe przejście jego? Czy on za chwilę tutaj będzie przychodzić znów? Nie no, już jestem blisko. Co nie? Jestem blisko. No, tutaj przechodzę, tutaj mam. Mam nadzieję, że Boris nie przejechał sobie. No oczywiście! No bo jakby by inaczej, Boris. Się bardzo pogniewamy. Serio. Boris. Bo ty mnie wkurzasz już. Czemu pojechałeś beze mnie? Wiem, że nie chciała ci się czekać w windzie, ale weź se kup iPhone'a i będzie bez problemu. W ogóle siekiera uderza tylko w jedną stronę, to taką stronę dziwną. Ale oczywiście go back to nine, okej? Pobiję cię z tego, no. Pasor ojca będziesz miał, rozumiesz? Za to, że no unikasz przyjaciół. No, uciekasz ze mnie. Ja w ogóle mam wrażenie, że on tutaj do tego dziewiątego poziomu to nie może wejść. Nie wiem czemu. On takie... On sobie tutaj jest. On sobie tutaj chodzi po nic, ale tutaj na dziewiątym nie.
The disgusting wretches that wander my halls have gone unchecked.
Moja siekiera!
They're trying to drag me back to the darkness. Don't let them take your angel. Purge them one by one. Smash them into puddles. Kill them!
Czemu ona mówi coś w stylu... Ale... Jaki gang? Co? A. Typie! Tutaj idą te. Wy serio? Myślicie, że mnie zabijecie? Nie no, może zabijecie, ale to wątpię. Nie no, to jest prawdziwa... Prawdziwa... Ty... Nie, nie! Zły. No. Zły.
Już?
So quiet, like a welcoming grave. I like the silence, don't you? Oh, I hate leaving work unfinished. Fortunately, I have you to pick up the pieces. But you'll have to go even deeper. Down, down, down into the abyss. Take the lift down. Say hello to an old friend.
Moi starzy przyjaciele.
Sending you a little present, a little firepower.
Prezent, prezent.
Take good care of it. It belonged to someone very special.
Bardzo specjalny, okej, boję się. Pistolet! Tommy Gun!
Oops, I forgot. It's a little hard to get a hold of. Oh well, better luck next time. <laughs>
Czemu? Tommy Guna miałem mieć! Co? Czekajcie, to sobie muszę przetłumaczyć, co nie widzowie? Ja nie wiem, co oni tam piszą, jakieś chińskie. Ja no, tak naprawdę to muszę sobie z angielski. E, użyj windy, aby zjechać w głąb. Okej. Mam jeszcze niżej zjechać? Bym wiedział, jakie to piętro, to bym zjechał, ale jak jest piętro niżej? To pytanie. K? Nie. Czternastka. Tak? No wiedziałem. Nie. O nie! No i co myśmy się spakowali? Okej. Okej. Ej, no. Nie miej depresji. Boris. Choć mnie opuszczał, krzyczę na siebie i cię bije teraz. Nie płacz. No. I wszystko wesoło. Nie, nie wiem, widzowie.
Back to the old grind.
Okej. Gra się nakrywa. Um, posłuchaj, Boris. Za chwilę Będzie koniec odcinka. Tak. Za chwilę koniec odcinka, więc co? Paris, tak, tak, tak. Ej? A chyba ja tak trochę zepsułem grę, bo z... on miał tą taką depresję, jakby bał się tego miejsca. Wjechaliśmy na górę, że co stracił to? Jak zjechaliśmy, to już nie ma. Nie wiem, widzowie, czy to jest dobre miejsce.
There he is, the projectionist, skulking in the darkness.
No czemu ja tam weszłem?
You be sure to stay out of his light if you don't want trouble.
Czy ty masz skąd...
Just bring me back the pieces.
O nie, tam chodzi ta, to on, ta, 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 taka. Widzowie? Nie, że coś. A to moim zdaniem jest dobre miejsce na zakończenie odcinka. Nara!